Witajcie, miłośnicy sztuki.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło jest, że dał się zaprosić do Pałacu w Jabłonnie, do współpracy z Galerią Polish Art nie kto inny, a Lech Bator. Witaj, Lechu.
To ja, witaj Agnieszko.
No i przed nami bardzo fajne wydarzenie, już za chwileczkę, już za momencik.
Już za dwanaście dni, jeśli dobrze liczę, chociaż może nie mówić, bo nie wiadomo, kiedy to będzie emitowane, więc może to będzie jedenaście dni. W każdym razie...
Może być też pięć albo cztery.
Aha. Dobrze, w każdym razie dwudziestego drugiego czerwca, to jest niedziela, o godzinie szesnastej w Pałacu w Jabłonnej, w Oranżerii, to jest Modlińska sto pięć.
Tak, to ważne.
Tak. Modlińska sto pięć. Odbędzie się,
Naprawdę szybki dojazd z Warszawy, proszę się nie zniechęcać.
no, w niedzielę może być szybki. Tak. W każdym razie o godzinie szesnastej tutaj odbędzie się wernisaż mojej wystawy. I to jest ciekawe, bo nigdy nie miałem wystawy w niedzielę, więc to pierwszy raz. A tytuł wystawy taki jest troszkę dwuznaczny. I jest to zabawa słowna, bo tytuł jest Paint and Pleasure. Tam to T jest w nawiasie, więc takie Paint and Pleasure i Paint and Pleasure.
Tak, możecie wybrać w zależności od nastroju i tak samo jak będziecie interpretowali obrazy Lecha, to daje bardzo dużo, wiesz, taki no jednak zakres interpretacyjny tej wystawy.
No tak, tak, tak to jest ze sztuką, że ja jako artysta swoje już zrobiłem i teraz odbiorcy mogą pobawić się w interpretowanie lub próbę zinterpretowania tego, co, co mi grało w duszy, jak, jak malowałem. No czasami faktycznie to malowanie i tworzenie to jest bolesny proces, ale już teraz same przyjemności, czyli oglądanie prac. Więc...
Tak, Lechu, a ile powiedz, co, co będzie można zobaczyć tutaj w oranżerii?
Słuchaj, no to się okaże, yy, tak naprawdę, to się okaże, co można zobaczyć.
Aha, czyli zagadka jest. <laughs>
No pla-, planujemy pokazać moje obrazy plus moje grafiki. Wymyśliłem sobie, że ponieważ to jest dwudziestego drugiego czerwca, ja też lubię wielokrotności jedenastki, więc w założeniu miało być jedenaście malowanych prac, jedenaście grafik. No ale jeszcze chwilę mamy, więc pewnie przy aranżacji się okaże, czy faktycznie tych wytycznych będziemy się trzymać, czy coś się zmieni, ale dwadzieścia dwie prace na pewno będą do obejrzenia.
To już będzie dosyć duża kolekcja. Myślę, że warto przyjechać i ją obejrzeć i pobyć z nami w tym dniu. E, zwłaszcza, że twoje malarstwo no, wyróżnia się na, na tle innych, bo w zasadzie...
Tak.
<laughs> No wiesz, łamiesz, <laughs> no, no łamiesz te konwencje, no bo nawet jeżeli gdzieś ten motyw w sztuce był znany jelenia, to wszyscy widzimy obraz jelenia na rykowisku, natomiast w twoim wykonaniu no to, to jest coś kompletnie innego.
Faktycznie, a mi jakoś tak wygląda znajomo, jakbym już gdzieś to widział. To prawda, zresztą ja już do-, dosyć długo się w tą tematykę bawię, bo Podejrzewam, że to będzie już blisko piętnaście lat, odkąd ten zwierz zagościł na moich pracach. E, natomiast faktycznie jeszcze mi się to nie znudziło i ten temat można na różne sposoby, w różny sposób pokazać i w różnych sytuacjach i scenkach tego bohatera przedstawić. E, I pierwsza w ogóle seria prac z jeleniami nazywała się Nie na rykowisku, nawiązując do tych nieszczęsnych jeleni.
Nie na rykowisku?
Nie na rykowisku, nawiązując do tych na rykowisku, które faktycznie w malarstwie kojarzą się raczej z kiczem, z takim mało ambitnym malarstwem, jakieś takie landszafty, meblościanki i te klimaty.
Nie na rykowisku. Tak. O tak, zdecydowanie.
Natomiast jeleń jest zupełnie źle potraktowany w tym, w tym kontekście, ponieważ to nadanie mu znaczenia pejoratywnego raczej, wydaje mi się, że w Polsce tak, tak bardziej jest odbierane, że rogacz, do, doprawiać rogi, ty jeleniu. Natomiast jelenie są bardzo szlachetnymi zwierzętami mocy. Jelenie są spoko.
Rzeczywiście ja jestem Ci wdzięczna, że w ogóle się pojawia też, że nie zapominasz o kobietach i pojawiają się łanie. I pamiętam, że jak w pierwszym odruchu, jak wybierałam pracę do naszej galerii, to w zasadzie wszystkie prace wybrałam właśnie z mężczyznami, że są same jelenie.
Mhm. O.
I później myślę sobie, jejku, no, a, a gdzie my kobiety, tak? I już chciałam troszeczkę to odkręcić, ale no nie chciałam już zmieniać tej, tej oferty twojej, więc się cieszę, że teraz na wystawie na pewno będą łanie.
Mhm. Okej.
E, I zwłaszcza ta tytułowa, e, ona jest taka kusząca i sexy i zobaczycie sami na wystawie, że te postacie to takie hybrydy, ale jednak no, mają nasze ciało, mają nasze emocje i, i to jest niesamowicie ponadczasowe.
Będą, tak. Mi się w ogóle wydaje, nie jestem w sumie biologiem ani jakimś takim specjalistą od genów, ale wydaje mi się, że jelenie e, mają chyba dziewięćdziesiąt osiem procent wspólnych genów z ludźmi, jakoś tak, więc to są bardzo, bardzo ludzkie zwierzęta.
Niesamowite.
No zresztą też nieprzypadkowo te głowy akurat do mnie przemówiły, bo tutaj ta mimika i, i, i spojrzenie dla mnie są naprawdę bardzo przekazujące dużo emocji i, i takie ludzkie. E, tak, więc dlatego myślę, że ten zwierz działa i, i jest wdzięczny do, do malowania, bo jest bardzo taki cha- charakterystyczny i, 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 i mający charakter.
I on daje przekaz też na wielu płaszczyznach, bo nie, twoje obrazy są pełne symboliki. Jak się przyjrzycie Państwo na wystawie na przykład temu obrazowi, tutaj są i klucze, i cyfry, i, i, i w ogóle jakieś takie, prawda, zjawisko, co się dzieje, to jest jego głową, ale to tak naprawdę trochę i poroże, i korzenie. Więc symboli jest zawsze dużo w Twoich pracach.
Właśnie, a propos, a propos poroża, to też jest ciekawe, że ja e, malując te zwierzęta już od wielu, wielu lat, co chwilę się dowiaduję czegoś nowego na temat właśnie symboliki, znaczenia różnych elementów tego, tej, tej postaci. I na przykład dowiedziałem się całkiem niedawno, właśnie przed powstaniem tego obrazu, chociaż on jest Sprzed dwóch lat, więc no nie tak niedawno, że jeleń w przyrodzie jest takim połączeniem tej przyrody ruchomej i nieruchomej, że to jest zwierzę drzewa, że to jego poroże faktycznie rozrasta się jak gałęzie drzewa, więc tak można też to potraktować, dlatego tutaj te rogi nie są takimi klasycznymi rogami, tylko to są właśnie gałęzie drzewa.
Okej. Mnie co się osobiście podoba w, y, pracach Lecha Batora, to to, że one są naprawdę wielowymiarowe i poza tym, że są takie wysmakowane, że on ma poczucie, że ty masz poczucie, y, takiego, wiesz, smaku, y, umiesz zbalansować kolory, że to jest takie smaczne, fajne, żeby sobie powiesić, to zawsze jednak jest jeszcze za tym jakiś drugi przekaz, tak? To nie jest tylko takie, powiedzmy, ładne czy wstrząsające, żeby sobie powiesić, ale w domu, w przestrzeni jakiejś biurowej, bo to naprawdę y, jest tak dużo tematów, które ty realizujesz, że każdy coś dla siebie znajdzie, ale ta wielowymiarowość i, i to widać, że ty jesteś takim obserwatorem jednak naszej rzeczywistości i troszkę kontemplujesz to, co się dzieje.
No, jakby nie patrzeć, wybrałem tą drogę i, i faktycznie zanim coś powstanie, no to musi gdzieś się ten materiał przeprocesować i, i faktycznie tych pomysłów, wizji i jakby komentarza do rzeczywistości otaczającej jest, jest tutaj sporo. Chociaż jest to z, z mojej strony w momencie, kiedy to, to się dzieje, raczej takie intuicyjne i, i w stanie flow. Ja, ja rzadko kiedy siedzę i, i najpierw planuję i zastanawiam się nad symboliką, raczej to się dzieje.
Mhm.
Natomiast faktycznie później jak, jak tę pracę sam oglądam, czasami po jakiejś przerwie, to dopiero niektóre te elementy jakoś wyłapuję i stwierdzam, że kurczę, faktycznie tak, tak tutaj coś, coś zagrało i, i można tutaj jakąś historię sobie opowiedzieć, ale ona nie zawsze, nie zawsze jakby w momencie tworzenia już jest gotowa. Zresztą też ja, tak jak wspomniałem, jako autor uważam, że to jest moja część pracy, czyli jakby tworzenie i filtrowanie przez swoją wrażliwość tego, co, co gdzieś tam do mnie trafia. Natomiast odpowiadanie na pytanie, co autor miał na myśli, czy tłumaczenie tych symboli, to, to trochę by mm, psuło zabawę, no bo tak naprawdę sztuka dopiero wtedy funkcjonuje w momencie, kiedy ogląda ją odbiorca, widz, a każdy widz to inna historia, więc ta relacja praca, odbiorca za każdym razem jest inna. I na tym chyba polega piękno sztuki.
Tak, masz rację. <laughs> Każdy z nas filtruje przez siebie. E, Ja muszę jeszcze Państwu powiedzieć, że mm, Lech jest takim artystą, który no jakby no, nie idziesz na łatwiznę, bo zwykle kupujemy płótno, jakieś podobrazie, jakiś materiał gotowy. Później jak zamalujemy, to idziemy do pracowni ramiarskiej, e, oprawiamy, tak, i jest jakby coś gotowego. Natomiast u Lecha tutaj się naprawdę dużo dzieje. Często e, podłoże to są różne jakieś materiały, nad którymi ty popracujesz, wydobędziesz, znajdziesz.
skręcisz, pracujesz również nad oprawą, mimo że jest gotowa rama, to jest to jeszcze wszystko dotknięte Twoją ręką.
Zgadza się, wiesz, ja w ogóle tak trochę może od nieklasycznie malarskiej strony podchodzę do, do malarstwa, ponieważ ja z wykształcenia jestem grafikiem po, po projektowaniu graficznym, grafice komputerowej i zanim namaluję pracę, to ona i tak najpierw występuje w formie projektu na ekranie komputera, więc dla mnie ten etap projektowania to jest właśnie zestawianie ze sobą różnych elementów, bawienie się formą, kolorem, kadrem, kompozycją, więc na, na tym etapie dużo, dużo się zmienia i te prace tak naprawdę dopiero czasami trzecia, czasami trzynasta wersja trafia do malowania.
Mhm.
I tak jak to, co znajduje się na, na obrazie, traktuję jako jakąś kompozycję, no to jeżeli chodzi o kwestię oprawy, czy też w ogóle przedstawienia już tych prac na wystawie, to to jest dla mnie tak naprawdę możliwość pobawienia się tą kompozycją w szerszym wymiarze, więc, więc faktycznie ramy też zazwyczaj coś z nimi robię, czyli albo w jakiś sposób je postarzam, albo właśnie takie stare ramy maluję na jakiś jaskrawy, kontrastowy kolor, żeby jednak nie w taki oczywisty sposób te połączenia stosować. No i dlatego cieszę się, że tutaj mamy dużą, dużą przestrzeń i, i naprawdę olbrzymie ściany do tego, żeby te prace na wystawę już też zakomponować, bo będzie to kolejny, kolejna możliwość do tego, żeby tą kompozycją się pobawić.
Tak, właśnie sama przestrzeń oranżerii tutaj w Pałacu w Jabłonnie już jakby jest miejscem, do którego przychodzą wycieczki z przewodnikiem, żeby zobaczyć tę przestrzeń. A jeżeli jest jeszcze wypełniona fajnymi dziełami, które naprawdę, przy których można pokontemplować i, i spędzić czas, to, to myślę, że to fajny miks nam tutaj wyjdzie właśnie w ostatnich chwilach przed wakacjami.
Tak ja tak patrzę w górę, bo tutaj sufit jest na prawie sześciu metrach, więc to
Jest ten oddech.
fajna, fajna wysokość.
To jest właśnie też zaleta, powiem tak nieskromnie, tych <laughs> wystaw, które my tutaj organizujemy, że jest ten oddech. Często wystawy są organizowane w jakichś takich no, małych przestrzeniach, gdzie nie ma tego powietrza, obraz na obrazie wisi. Natomiast tutaj naprawdę wdziera się światło i są te rośliny i olbrzymia przestrzeń, więc mam nadzieję, że, że będzie no, takie godne miejsce, <laughs> żeby duże formaty Lecha podziwiać i, i, i spędzić z nami czas. Tak najbardziej nam na tym zależy, żebyście do nas dołączyli. Tak więc świętujmy ten czas razem, bo tutaj jest naprawdę wspaniale, zielono, wszystko ćwierka, można połączyć przyjazd do nas z koncertem, z pałacem. Zapraszamy na lampkę wina i na lampkę.
Kambuczy, tak, będzie też kambucza i to, to jak przyjedziecie, to zobaczycie, bo tutaj też taki projekt troszkę artystyczny przy okazji e, możliwości napicia się czegoś zdrowego i smacznego. Będzie można podpatrzyć, co tutaj kombinujemy.
Tak więc do zobaczenia.
Do zobaczenia.